Dno oceanu jest zasłonięte tajemnicami i legendami o zaginionej Atlantydzie, morskich potworach i zatopionych statkach z utraconymi skarbami. Więc co byśmy zobaczyli, gdybyśmy opróżnili ocean? Jak wyglądałaby Ziemia? Opróżniając oceany, obserwowalibyśmy starożytną historię ludzkości. Okręty wojenne z czasów I i II wojny światowej, statki niewolników i piratów. Na Ziemi pojawiłby się najwyższy łańcuch górski o długości ponad 60 tysięcy kilometrów oraz szlaki lądowe, którymi nasi przodkowie kiedyś migrowaliby z kontynentalnej Europy do Wielkiej Brytanii, z Syberii na Alaskę, z Australii na wyspy. Naukowcy przypuszczają, że dno oceanu kryje ogromne kratery od meteorytów, które spadły miliony lat temu, szkielety dinozaurów, minerały nieznane nauce i formy życia z okresu przedlodowcowego.